Cześć kochani, a dzisiaj będziemy grali moda walentynkowy z Yandere Simulator. No to lecimy z tematem.
W ogóle mi już samo intro przeraziło, jak ta dziewczynka powiedziała Senpai!
Co mam zrobić?
Ja się już boję, co to będzie. Boże, senpai, co ci się stało?
Dobra, ja nie wnikam, jego w jaja. Dobra.
Ładne w ogóle stroje. To się trochę zmieniło. I ta Ayano jak ubrana.
Dobra. Dobra, nie będzie jak zawsze.
Czyli to samo. Mniej więcej.
Tak. Wszystko wiem. Miał niegdyś nie być Ayano, ale niech walentynki niech się pojawi. Tak się prezentuje.
Oj, to ich ta Ayano. O, ale ładnie w ogóle. Nie no, niech czasem będzie to Ayano. W ogóle... <laughs> Ja nie mogę, ale ładnie on wygląda.
Takie gacie tak.
Ej! Z Undertale'a muzyka. W ogóle nie wiem, czy słychać.
Gdzie?
Chyba jo.
Bo zawsze operatorski się złapie.
Jeszcze ten różowy piecyk. Polecisz to pewnie na swoim tym kanale.
Co to jest? Co to jest?
Linka dasz do tej gry.
O, bo do miasta.
Będzie bardzo słodko, że nawet różowe niebo jest. Ale wydaje mi się, że to z mrozu, a Ayano co? Chodzi na krótkim rękawku, kurna, zimno jest. Czuję się, jakbym była babcią.
Co się stało? Czemu?
Zmarzł jej rower.
Gdzie jest szkoła? Czemu mi się rower nie rusza? Czemu mi postać dziwnie chodzi?
Jeździ.
A ona myli strony, czemu mi nie działa? Jak powinno. Gdzie jest szkoła w ogóle? Nie wiem.
Nie wiem.
Nie wiem, gdzie jest szkoła.
To nie wiem, weź się na wagary. Tym razem walentynki na wagary.
O, jeździć sobie tym rowerem.
Ciśniemy, ciśniemy.
Szybciej mi trochę nogami ruszaj. Nie wiem, szkoły.
Zapitalaj.
O, jakim jestem? Tu gdzieś była ta szkoła.
Ale ładne.
Tu gdzieś nie ma. No, weź z tym, no. Mylić kierunki mieli. To trzeba przeważyć. Weź mi, co ona robi? Myli kierunki. Gdzie jest szkoła w ogóle? Nie pamiętam w ogóle, gdzie jest szkoła.
Chyba to szare gówno to jest jej szkoła, ale nie jestem pewna.
Nie ruszaj się teraz. Kontrol. Czemu ona nie słyszy?
O nie. A weź driftuj. Driftuj, kurna, na rowerze. Bo lód jest, lol. Fajnie się driftuje.
Dobra, udało się. O, idę. A! Sterowanie jest naprawdę trudne. No, ruszaj się. Jedź tym rowerem. Popsuła mi się postać. No nie jeźdź, dobra, jeźdź, dobra.
Ciekawe, jakie się udadzą walentynki. Się już boję.
Nie zawsze te walentynki. Tam szkoła. Dobra, pamiętam, gdzie Miki była. To tylko mi się postać nie rusza.
Tylko że to jest pod górkę i już mnie nogi bolą na samą myśl.
To, o. To się chyba rozglądać. Mogę sobie, dobra, mogę sobie kamerę zmniejszyć, to będzie jej kitu się rusza.
W ogóle fajne easter eggi są.
Tutaj mamy takie coś. Dobrze jeździmy.
W ogóle mnie rozwaliła ta nazwa gry Love. Normalnie miłość, miłość. Miłość, miłość w Zakopanem.
To powinno się nazywać symulator lądowania, ale dobra.
Symulator zbyt słodkiego i uwuśnego anime, kurna.
Anime Kitty. A to jest różowa woda, super.
Nie wiem, czy było widać, ale już mi się robi lekko niedobrze.
A!
Nie, nie, nie!
Bo nowa musiałabym grać, znowu. Dobra.
Już mnie mdli w ogóle ten mundurek, kurna, jak ja nie lubię różowego, ale fajnie to pasuje i niech już będzie.
Stać, stać. Teraz wejść.
Trzeba to jakoś zaparkować.
Ale ona nie umie jeździć. Ona myli kierunki.
Przecież jest już w szkole.
To jest.
<laughs> Nie. Ej, skoczyłaś. Nie! Nie!
Potem ją samobójstwo. <laughs> Jeszcze raz muszę.
<laughs> Dość szkoły.
Nie, nie chcę jeszcze raz. No.
Dobra, idziemy z buta. Mamy na to wywalone w sumie.
Trudno, ja muszę przejść.
Jesteś hardcorem, Yuri?
Czemu ona to gwałci? Dobra, idziemy tutaj, jeździmy. Jak ja karty rowerowej nie mam, to ja nie umiem jeździć, ja nie wiem, jak się jeździ.
Ale w grze chyba umiesz, co?
Nie, ale po co się umie właśnie? No mieli kierunki, więc...
Ale ta postać ma tyle lat, co ja, to chyba powinna umieć.
Gdzie to jest?
Jak już sześcioletnie dzieci jeżdżą na rowerze.
Co ty robisz?
Nie, nie teraz driftu, jeszcze jednym kołem.
Ja nie sobie driftuję. Fajnie, jak driftuję. Dobra, weź, nie myl kierunków.
Sprężyny to ma... Sprężyny są w kołach.
Poskacz sobie.
Jak kurna skacze się na rowerze kołami? Rozumiem, że dupą. Ja jeżdżę na rowerze, kurna, od iluś lat.
Mhm.
I <laughs> ja nie umiem skakać.
Kurde, nie.
<laughs>
Jeszcze raz.
Ui.
<laughs> I taki żyk. W ogóle kurna, współczuję, jak ktoś ma lokomocyjną chorobę.
I ta muzyka.
Nie!
Się głośno ją.
Jo, jeszcze te kwiaty w wiśni. Idziemy do tego srępaja.
Nie, nie idziemy. Nie idziemy do szkoły.
Nie! Yuri, nie, ja mam chorobę lokomocyjną. Ja się zżygam różową tęczą. <laughs> Co to jest, kurna? Ui, ale faza! Walić senpaja, będę <laughs> kręcić się rowerem od tylca do tylca. Idziemy do tej szkoły.
Okej, ogarnęła się jakoś z tematem. Dobra, nie ogarnęła się z tematem, co ona robi? Jak szybko!
Ej, jakie duże koła!
Ui.
Ujo, ujo.
Aaaa, dobra, kręci mi się w głowie już. No przestań już.
<clears throat> Biedny kitek.
A Jano, nie baw się tak. A Jano!
To ten różowy mundurek robi swoje.
Już nie wiem czemu.
Widzisz, jak ubrania zmieniają człowieka?
Dobra, idziemy tutaj. Tutaj, tak?
Tylko ładnie parkuj.
Ale czemu? Dobra, dobra, trzeba chcieć. Ale szkoda, że oni tak ten, nie, że oni tak nie, to jest tak. Szkoda, że oni to zmienili, bo kiedyś to było fajne, tak w rowerku. A teraz oni dali, że jedziesz, po prostu idziesz do miasta i tyle, a tak to rowerek był fajny. Fajna minigierka.
Jo, mi się podobał ten rowerek. Boże, ja mam ochotę dalej. Ale tak za Yandere aż tak nie jestem też za bardzo.
To mogli zostawić, bo tak jakby to zostali, to byłoby fajna minigierka. Tak to by się fajnie to grało.
Rel.
Idziemy do szkółki teraz, żeby nie pomyliła kierunków.
Od razu E. O. E. E, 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 E. Ja chcę E, E. <laughs>
Nie, ja nie mogę już.
Czyli spokojnie, Yuri, spokojnie.
Ale ja nie umiem banku. O.
O, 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 o. O, jest!
Jest!
Brawo, Yuri, zaparkowałaś!
Super! I ta muzyka.
No, zajęło połowę nagrania tego, jak jeździliśmy rowerem. Już mi się przypomina przeprawa do szkoły. Ta muzyczka w ogóle. Się chyba kurna nieźle spóźniliśmy. I się wkurzają nauczyciele.
W ogóle jak tu jest to różowo.
Co?
Jezus Maria, to wygląda jak zupełnie inna postać anime. Co to za muza?
Siema ludzie, jestem Andrzej. Tutaj sobie, o.
Gitarę elektryczną akurat kocham.
Dobra, nie znam się na tym. Okej, jesteśmy sobie Ayano, która tak wygląda.
Która przesadziła z mąką.
Dobra, zobaczmy. Posłuchajmy jej śmiechu. Dobra, nie słuchajcie, musimy cię przegłośnić, nie?
Ja mam już dość.
Co się stało?
Ja nie wiem.
Co ty zrobiłaś ze szkołą?
Co to jest w ogóle? To ja mówię, że przesadziła z tą mąką, bo to było się tak sus. Bania u cygana, bania u cygana, hej.
O, dobra, uspokoiło się. Dobra, będzie rozpacz. Dobra, nie będzie trochę radości. Dobra.
Ale atmosfera to jest taka zarąbista.
100% ma być. Dobra, idziemy tutaj. O, ale tupie. Nie mów jak choroba. Słodko.
Zwymiotowałam ze słodkości.
Słodko. Dobra.
Starczy, proszę, nie! Ja tu padnę. O Boże.
Ale głośno to jest techno jakieś. Pani ubraj niebieski sweterek.
Jej, niebieski polar!
Patrz, niebieskie oczy ma nawet.
Zarąbiście.
Co ty robisz? Przestań.
Co za kolor. W ogóle ciekawe, czy kiciuch się zmienił. Nie wiem, czy jest jakiś w Hello Kitty, czy coś. Ja się już boję w ogóle.
Jakieś kastanki, o, dobra. Idziemy do naszej kota.
Kłeta. Ale mam wrażenie, że on jest taki sam.
O, co to było?
Ja pier... Spokojnie.
Paczki dostałam.
Nie, no taki sam, ale i tak jest słodki. Te oczy.
Kot. Czekaj, co ja robię za pozę?
Co to był za szpagat? Ała. Co to kurna jest? A, już mnie bolą ścięgna.
Eee.
Co ty robisz tymi nogami? Proszę stań normalnie. Siema! O, straszyłam się. Cześć. No, mówię.
Spiernicza.
Mówię ci cześć. Mów coś.
What do you want, loser?
Ci dam luz zaraz.
Nie, oni mogli tak usunąć tych typiarzy.
Ała! Kolejny men. Cześć.
Scram, loser.
Walentynki,
Ty się dajesz.
No, walentynki są od co, oni mnie nie lubią.
Walentynki są do dupy, bo ja mówię, że to są wale w tyłki.
Co tu mamy za stroje? Dobra. Takie fajne to mam, fajny strój. Bardzo fajny, fajny. A tutaj?
Fajno, fajny. O Jezusie Chrystusie!
Uuu. Zobacz, zobacz.
A ja no, Boże święte, aż jej się cycki <laughs> powiększyły.
A to nut. Okej.
No na gipsie nie będziemy.
Okay. Mundurek szkolny.
Nie,
No, co ty robisz? Nie. Czemu to kliknąłeś? Co ty robisz?
Ja nic nie robię.
Robisz coś ciągle.
Nie.
Robisz cały dzień. Czemu to jest Hanako? Co ty tu? Co? A, ona jest ciastko. Czekaj, ja mam pomysł.
Hanako chodzi ci z tego o tym chłopaku, że...
Nie, chodzi o to, to jest ta siostra tego senpaja.
A, Jezu, bo mi się zaraz skojarzył z tym chłopaczkiem.
Pływam sobie, jej. O, połóż się.
Teraz mam ochotę na kąpiel.
Ja nie. Nie lubię się kąpać. <laughs> Słodko, słodko, kąpię się. Hej, you, patrz. Okej. Nie mogę wyjść. <laughs>
Brawo.
Co to było? A to ty gadasz, ja się słyszałam.
I can't believe I'm
Zamknij się. No zamknij się. Zamknij się.
Ech.
Miał się tutaj przy tobie. Siema, ludy.
Teraz musimy tego senpaja zobaczyć.
Ała. Dobra, co to było?
Boże, jakie kolory dzikie.
Nie chcę tego. Fly cameras. On ma różową książkę, różowe guziki i dziwną twarz. Okej.
Okej. To jest normalna u senpaja chyba.
Kurde, jak różowe to jest. Dobra. Mamy... Czemu masz taką krótką spódniczkę? Co ci? Odwaliło ci?
Inna nawet ten salutowała, więc jest powalona.
Wszystkie są tutaj. Ta ma koronę? Ja ją zabiję zaraz.
Jest kurową.
Trzeba ją zabić. Chodź tu.
Kurowa studniówki. U mnie była taka kurowa.
Kurde, przestań. Szybciej ciągle. Idziemy
Czyli będzie zabijanko, oczywiście. Nawet w tym słodkim dniu. Fajowo.
Hi.
Hej.
Czemu nie ma info?
Join me.
Bo to jest chyba bezduszna koleżanka.
Don't mess with me.
Co?
Hi. Join me. Don't mess with me.
Przerażasz mnie, okej. Czym by tutaj zabić? Katana? Co to za bronie tu są jakieś?
Jakieś takie niebieskie coś?
Może jakiś taki średni. Katana mi się podoba. Tu jakieś polskie znaczki.
Jakaś broń z donatem.
Chodź, obejrzysz. Co ty jeździsz? Ej, spokojnie. Dzięki, dzięki.
Yuri za tym tęskniła.
Chodź. Bardzo ostre to szkło ciało. Nie mogę cię zabić. Okej, fajnie. Spoko, loko. Się tutaj pozmut popsuł. Dobra. Kolejna z kolonką. Ja nie wytrzymię zaraz.
Yuri dostaje załamania. Jeszcze najęczy.
No, dziękuję. Pokaż się. Krew serduszka. Nieźle, naprawdę.
Piękne. Dla szempaja w sam raz.
Okej, już zaczyna tracić sanity.
Senpaja.
Gdzie jest moja broń? Okej. Umordujemy się trochę. Ja nie mogę, jaki jumpscare. Spokój! Spokój mi, tu się uspokoić, kurde. Przestań krzyczeć. Pierwszy raz widzisz martwe ciało.
Wow.
Martwe ciało. Cześć!
Ta, co wezwała policja?
Cześć, koleżanko, zobacz. Jakie mam różowe oczy.
Z szaleństwa do szempaja.
Chcesz dostać piłę chemiczną? Chcesz? No powiedz, tak, no powiedz, że chcesz. Fajnie. Ja nic nie zrobiłam. Idę dalej montować. Siema.
I znowu Kuderedere umiera. I nie będzie nagrywek z Kuderedere.
Nie, niestety już nigdy nie będzie. <laughs> Nie będzie. Kurde, co ja zrobiłam?
Nie wiem, dobra, starczy mordowania.
Nie, dobra. Czekajcie, bo mi się przyciski mylą. Dobra, musimy się umyć. Hopa.
Tu nic nie było.
Dobra, jak to wygląda, takie cukierkowe. A co by sobie jakbym dołączyła?
Hi, join me. Here comes a new challenger.
Ała moje uszy.
Hi.
A jak wyjdę?
Oh, no fair. I thought you were going to be a challenge. Hi. I still love you.
Kochasz mnie?
Okej.
Jej, Klaj, kochasz mnie. Albo ja nie wiem, jak to będzie sobie prawo klocek złapało. Okej, fajnie, podoba mi się.
Jak ona usiadła.
No podoba mi się. <laughs> Wow. Dobra, przestań dźwięk.
Trochę przeraża. No i tak oto myślę, że koniec w ogóle. W ogóle słodkie to.
Pluszowa piżamka.
Uwuśnie. Nie jest aż tak strasznie.
Jawajnia. Nie ma jawajni. Ej, tu nas ta. Też był. Oglądamy tylko i mamy senpaja.
Mhm.
Uwu, nie?
Dobra.
To moi drodzy, żegnamy się i życzę walentynek.
Okidoki.